Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Mieliśmy coś innego dzisiaj oglądać, miał się odcinek nie spóźnić, ale właśnie jak zacząłem to nagrywać, to patrzę, a tutaj Wardęga wrzucił film. Film oczekiwany przez każdego, który trwa godzinę 13 minut, no i oczywiście sobie go w całości obejrzymy. Jak będą jakieś nowości, ciekawostki i tak dalej, to będziemy sobie na to reagować, więc wy się uzbrójcie w lajka, subskrypcję, jakieś przekąski, no i oglądamy. A poczekajcie, bo jest ostatni dzień miesiąca, to jeszcze jedna rzecz. Masz ochotę na przygodę w stylu Dragon Ball? Wskakuj do Return of the Saiyans, gry, która pozwala ci się stać Saiyanem. <laughs> Bez konieczności nauki latania na miotle. Wybierz swojego bohatera, zbierz drużynę i wskakuj do walk PvP, gdzie emocje sięgają zenitu. No i nie zapomnij o tworzeniu własnego klanu, bo przecież kto nie chciałby rządzić Future Earth. Trenuj, odkrywaj lochy, zdobywaj lepszy sprzęt i poczuj się jak prawdziwy wojownik, ale bez ryzyka zniszczenia planety. A jeśli klikniesz w link w opisie, dostajesz 3 dni premium, żeby szybciej rozwinąć swoją postać. No i teraz możemy faktycznie oglądać.
Są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość?
Nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Ty mówiłeś, że masz teraz znacznie większe wyświetlenia. Co mogę więcej powiedzieć?
Ja również nie mam nic do dodania. Ja powiedziałem, że nie potrzebuję walczyć, że mam teraz dobry czas i nie mam zamiaru, nie mam ciśnienia na walkę.
Tutaj na początku, z tego co kojarzę streamu Wardęgi, on mówił, że na początku będzie to, w ogóle cały ten film będzie tworzył w taki sposób, że ktoś, kto nie zna w ogóle sytuacji, typu na przykład Wysoki Sąd, no to jak sobie to obejrzy, to będzie znał całą sytuację od A do B, a my oczywiście rzeczy, co się wydarzyły na fejmie i tak dalej, pamiętamy, wiemy, więc takie rzeczy raczej wam przeskipuję.
Czy później wszystko się wyjaśni. O. Super, jakbyście sprostowali tą sytuację, no bo no ja nie powoływałem się na zasięgi, dobrze pamiętam to wszystko. Wydaje mi się...
Ja wiem, powiedziałeś tylko, że masz dobry czas w internecie.
Ty też podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
Nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Boxdel mnie zasmucił, ja mówię, że kurde, bo Sylwek ma nagraną rozmowę, pokazywał mi i ten, no bo przecież nie może nagrywać, to jest absurd. A ja
Rafał, poczekaj. I ja nagrywam rozmowy, i wy nagrywacie rozmowy. Dobrze o tym wiemy, nie czarujmy się, nie?
Dam informację, że zakończamy współpracę, jednocześnie chcieliśmy wyjaśnić tą kwestię taką, która tam jakaś wyszła odnośnie handlowania Pandorą.
Może przez to, że tyle to było wałkowane, ten temat tego, czy on handlował, czy nie handlował, to póki co, mimo tego, że daje mięso na początku, czyli głosówki, gdzie na przykład nie rozpala tylko ten Pasternak cały przyznaje, że nie powiedział, że dzięki Pandorze, tylko że ogólnie ma dobry czas, to dla mnie jest taka trochę błahostka, nie wiem, czy wy też tak macie.
Oni mają swoją grę.
To i tak mi się opłaci. Więc ja mogę resztę biletów, gdyby się nie sprzedawały, rozdać za darmo, byle w obrazku ładnie wyglądało.
W chipsach to na wykopie było, że patrzcie, co w lejsach ma na
Wiesz? Więc stąd po prostu.
Dobrze, Krzysztofie, to słyszeć w kontekście nieopłaconych faktur za wykonaną robotę. Bardzo dobrze to słyszeć.
Jak zarobię, to będziemy myśleć.
O!
Prokuratura
No takie nastawienie, że żeby to ładnie w obrazku wyglądało, że rozdają za darmo te bilety, no to to jest coś, co też słyszeliśmy, no i w sumie to był też trochę prawdopodobnie powód, dlaczego już teraz nie było jakiejś wielkiej hali, tylko w jakiejś, nie wiem, dyskotece, na jakiejś dyskotece był ten Fame ostatni.
Ja natomiast nie jestem zaskoczony. Ponad rok wcześniej, gdy High League i Fame rywalizowały o zatrudnienie mnie jako prowadzącego, podczas negocjacji kontraktu o takiej ewentualności informował mnie Rafał Pasternak z Fame MMA. Styczeń 2022 roku. Federacja MMA na celowniku nie tylko ABW. A tak niedawno o tym mówiliśmy. Mnie zapewniali, że nie ma się czego obawiać, że nawet nie udało się w Czeczenii powiązać prezydenta z ACA. Ciekawy jestem, jak to się rozwinie. Nie udało się, ale gal w Europie ACA już nie organizuje. Jak wejdą kontrole skarbowe na osoby współpracujące z High League, to dopiero wtedy będzie się dziać. Pewnie tylko kwestia czasu. Pół roku, rok, zbiorą materiały i... Po decyzji MSWiA High League nie jest w stanie zorganizować kolejnych gal i
O, to na przykład ciekawostka taka, że oni tam w Fejmie wiedzieli w sumie. Ciekawe, czy jakoś maczali w tym palce, czy tak po prostu wiedzieli, że prędzej czy później High League zamkną, no bo to, że oni prawie rok wcześniej wiedzieli, no to dość spora jakby odległość czasu, nie?
w tym czasie nie jestem już związany kontraktem z żadną federacją. Sławomir Bielski i Lexi Chaplin proponują mi zostanie prowadzącym konferencji Clout MMA. Fame składa podobną propozycję i proponuje mi umowę z rekordową stawką. Za prowadzenie tylko i wyłącznie konferencji z tytułu kontraktu mam dostać znacznie większe wynagrodzenie niż za którąkolwiek z moich trzech walk. Za prowadzenie konferencji zaproponowano mi 1 900 000 złotych.
Ile jest? <laughs> Prawie 2 miliony złotych za prowadzenie konferencji. O, ja myślałem, że za te walki, co oni dostali po miliony, to to już było bardzo dużo, a zamiast prowadzenie konferencji tyle, no, ale w sumie wizerunek Wardęgi był trochę wart, nie?
Mimo rekordowego wynagrodzenia nie decyduje się na podpisanie kontraktu. Oferta zostaje jednak podbita. Podczas negocjacji Rafał Pasternak dorzuca bardzo istotny punkt do umowy. Punkt, który otwiera przede mną nowe perspektywy. Zamawiający na początku roku 2024 zorganizuje galę Hype, gdzie wykonawca będzie 20% udziałowcem. Finalnie w czerwcu podpisuje rekordową umowę i ponownie zostaje prowadzącym konferencji Fame.
A, czyli Wardęga widział perspektywę po prostu, że federacja Hype będzie pewnie tak duża jak, nie wiem, Fame lub przynajmniej jakkolwiek w takim dużym procencie i dodatkowe pieniądze. No okej, dobra, kumam, dlaczego się mógł zdecydować, ale w sumie to Hype to co? Była jedna gala chyba za darmo, jako rekompensata za Fame i tyle, i koniec.
Źle o federacji i osobach ją reprezentujących. Strony umowy zobowiązują się powstrzymać od publicznych, negatywnych i mogących stawiać w złym świetle komentarzy dotyczących drugiej strony osób je reprezentujących. Strony zobowiązują się do dbania wzajemnie o pozytywny wizerunek drugiej strony, a w szczególności do powstrzymania się od wszelkich wypowiedzi lub innych działań mogących naruszyć ten wizerunek. Zamawiający ma prawo do rozwiązania niniejszej umowy ze skutkiem natychmiastowym bez zachowania przez wykonawcę prawa do wynagrodzenia z umowy w przypadku naruszenia postanowień niniejszej umowy, w szczególności poprzez naruszenie obowiązków, o jakich mowa w paragrafie 9, 10, 11 umowy.
No dobra, ale Wardęga to podpisał, tak? Więc jakby nie patrzeć, no jego wizerunek też był wart tyle pieniędzy, dlatego że oni się zabezpieczyli, że ej, jeżeli damy mu dużo pieniędzy, To nic o nas nie powie, tylko że w momencie, gdy on robił śledztwo dotyczące stół, to Suchanek dała mu namiar na jakąś dziewczynę, która powiedziała, że też Boxdel i Dubiel między innymi maczali tam palce w jakieś różne rzeczy. No i Wardęga musiałby o tym wspomnieć, co powoduje, że tą umowę faktycznie no jest nieważna. No a tyle pieniędzy mu dali, dlatego że to jest Wardęga, no i chcieli być bezpieczni. Więc ja tutaj kumam obydwie strony tak naprawdę i Wardęga po prostu wybrał prawdę zamiast pieniędzy.
Uprawnienia do rozwiązania umowy zamawiający może domagać się od wykonawcy bezwarunkowej kary umownej w wysokości 300 tysięcy złotych za każdy przypadek naruszenia. Później właśnie ten argument podnosi Rafał Pasternak.
Mamy podpisane dwie umowy. W pierwszej jest napisane to, która obejmuje cię od wakacji, że nie będziesz atakował federacji, zgadza się? Czy Boxdel jest częścią federacji, twarzą jej? Jednym z głównych składników?
Tak, jest.
Zaatakowałeś go w taki sposób, że bardzo mocno federacja na tym ucierpiała?
Czy sugerujesz mi, Rafał, że powinienem ukrywać takie rzeczy, które się pojawiły w moim materiale Pandora Gate? Mimo niekorzystnych zapisów w umowie i widma kar postanawiam dalej prowadzić dziennikarskie śledztwo. Informacje szybko się rozchodzą i cała branża czuje, że zbliża się coś dużego.
Ej, no to w sumie czysto formalnie, ja myślałem, że oglądając ten odcinek będę w 100% po stronie Wardęgi, ale tak na dobrą sprawę, no jakby wiedział, co podpisuje, no i też wiedział, co robi, no i wybrał świadomo po prostu prawdę, zamiast jakichś tych pieniędzy za prowadzenie konferencji i tak dalej. No oni wybrali, że mu zapłacić więcej, żeby właśnie ten zapis w umowie był, no to mógł na przykład, nie wiem, podczas podpisywania tej umowy na przykład usunąć to z umowy, tak? No chyba wiedział, co czyta też. Nie mówię, że Wardęga zrobił źle, ale jakby no umowa to jest umowa, jakby nie patrzeć. Czy ja coś się odkleiłem? No nie. I tu wiecie, nie chodzi o to, że powinien siedzieć cicho o Boxdelu i nie mówić, bo no wybrał prawdę, więc jakby jak najbardziej git, ale mógł na przykład iść po prostu z tym na policję. Tylko wiadomo, już o tym gadaliśmy, że jakby po prostu poszedł na policję, nie wiem, zgłosił to i jakby prywatne śledztwo robił, a i nie upubliczniał tego, no to wiadomo, że to by aż tak daleko nie poszło i nie było jakichś konsekwencji, ale i tak póki co nie widzę żadnych konsekwencji u Boxdela oprócz wizerunkowych i że sam w głowie po prostu jakoś sobie nie potrafi poukładać.
W kolejnych dniach Boxdel znowu twierdzi, że się zmienił i tym razem chce mi już naprawdę pomóc. Twierdzi, że teraz medytował i wszystko sobie przypomniał.
Kazałem wszystkim wyjść, nie? Wypiłem sobie zioła, stary, nie? I zacząłem medytować i sobie zacząłem normalnie, kurwa, przypominać i wchodzić do głowy. Umiem takie rzeczy.
<laughs> Wiem, że to wszystko widzieliśmy już, ale to za drugim razem, czy tam za trzecim, bawi tak samo, że on myślał, że takie mitomaństwo, nie wiem, zadziała na Wardęgę.
Rzeczy musieli ujawnić dziennikarze. Państwa nie było. Morawiecki osobiście odpowiada za to. Gdyby służby tu w jakikolwiek sposób działały, to nie trzeba czekać na pana Wardęgę.
Co ciekawe, okazuje się, że federacja jednak nie zrywa ze mną współpracy, a deklaruje zerwanie jej z Boxdelem, czyli z jednym z właścicieli.
No właśnie PR-owo początkowo, gdyby byli konsekwentni ze swoim oświadczeniem i faktycznie jakby mieli na myśli to, co robili PR-owo, to i prywatnie robili, to To Fame by na tym aż tak źle nie wyszedł prawdopodobnie, tak obstawiam. Ale fakt, że ta cała afera w ogóle tak się potoczyła, że politycy to wykorzystywali do jakichś zagrywek w ogóle, żeby ludzie na nich głosowali, to jest dla mnie taka abstrakcja.
Się waham i mimo przesłanej mi umowy nie podpisuję jej. W związku, że Nitro wciąż nie daje odpowiedzi, jestem w stanie zgodzić się na bardziej wymagającego od niego rywala, to jest Tomasza Olejnika. Chłopaki jednak twierdzą, że to za słabe nazwisko na walkę wieczoru i starają się mnie przekonać do Fabijańskiego. Wraz z Wojtkiem Golą wpadamy na pomysł walki 2 na 2. Ja i Gola kontra Fabijański i Olejnik. Intuicja jednak podpowiada mi, by nie walczyć i wciąż nie podpisuję umowy. Na początku listopada Fame, nie informując mnie, wrzuca post o moim udziale w gali Fame Reborn. Dalej nie mam podpisanego kontraktu. 6 listopada odbywa się program promocyjny gali. W studiu za kulisami obecni są m.in. Rafał Pasternak, Krzysztof Rozpara i Michał Jurczyga. Panuje przyjacielska atmosfera. Jak się jednak okazało, przygotowana dla mnie była niemiła niespodzianka.
Ale cały ten, w ogóle fajnie, bardzo mądrze jest to poukładane, tak bardzo, że człowiek rozumie, nawet właśnie się potrafię postawić w, nie wiem, w butach babci, która pierwszy raz to ogląda o tym wszystkim, jakby będzie kumała w miarę, o co chodzi tutaj. Ale póki co mam takie wrażenie, że Fame trochę chciał po prostu przekupić Konopskiego i Wardęgę, żeby nic więcej, żeby mieć ich trochę jak takie dwa, wiecie, pupety, jak to się mówi po polsku, no takie marionetki. Tylko że jakby nie patrzeć, Konopski na potężną sumę podobną do Wardęgi się nie zgodził, a Wardęga się już zgodził na tą walkę mimo wszystko.
W kolejnych dniach złotousty Rafał usilnie starał mi się udowodnić, że mam w nim zagorzałego zwolennika i bardzo liczy się z moim zdaniem. Przesyła mi nawet niepublikowane materiały promocyjne Fame do oceny. Zobacz trailer, powiedz proszę, co o nim myślisz. Całkiem, całkiem ten trailer. W twoich ustach takie słowa to jak 11 w skali do 10.
Ojeny, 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 takie lizanie na siłę, żeby się podlizać, to przecież widać daleko, że takie, to jest takie, coś jest fałszywe i to bardzo, że nie wiem, jakby musieli być zapatrzeni w tego Wardęgę, żeby faktycznie to napisać i tak myśleć, bardziej niż wow, podliżemy się mu. Oni chyba mieli Wardęgę za mniej inteligentnego niż faktycznie jest, dlatego może takie taktyki stosowali, zamiast być po prostu, nie wiem, normalni.
Fame miał 2 tygodnie na płatność za fakturę, to chłopaki postanowili mi ją wstrzymać. 18 stycznia zapytałem, co z płatnością. Brak odpowiedzi. 24 stycznia rozliczałem podatek VAT i ponownie zapytałem, kiedy płatność. 25 stycznia zadzwoniłem do Rafała. Poinformował mnie, że płatność za poprzednią walkę dostanę, jak pomogę z promocją gali i jeśli ona się dobrze sprzeda.
No to dobra, no to tym bardziej, ja się nie dziwię, że Wardędze tak nie po drodze z tym fejmem, skoro dosłownie w taki sposób, to jest manipulacja według mnie, to jest taki szantaż, szantaż, manipulacja i trochę 3 w jednym. Bo Wardęga jeszcze opowiadał o tym, że na przykład na Cage'e chodził, mimo tego, że nie miał to w kontrakcie, po prostu po znajomości chciał dobrze dla nich i nie chciał za to pieniędzy, ale mimo wszystko oni mu nie zapłacili za walkę, którą odbył, no i miał na kontrakcie odbądź walkę, Odbył, no i halo, gdzie płatność? A oni coś mu nagle mówią o tym, że musi się dobrze sprzedać gala, żeby mieć pieniędzy, żeby mu zapłacić, bez sensu. Znaczy dla Fejmu, gdyby tak na to patrzeć, no to moim zdaniem trochę to miało sens w takim sensie, że oni chcieli wykorzystać pieniądze, że Wardęga już się napalił na 1 400 000 za walkę, czy ile tam, żeby wiecie, no trochę go zmanipulować, żeby właśnie nie wypuszczał jakichś rzeczy, żeby mieć go pod kontrolą, jak właśnie taką marionetkę.
Nieświadomy, że włodarze federacji po kryjomu kopią pode mną dołki, dalej pomagałem im w promocji gali. Pomagałem mimo, że nie dostawałem za to wynagrodzenia i nie miałem tego w umowie. Kilka dni przed feralnym face to face, na którym nakłamano na mój temat, dostałem informację, że nie będę prowadził face to face Kasjo kontra Boxdel, a federacja zorganizuje bezprecedensowy program. Przed face to face Boxdel kontra Kasjo odbędzie się dodatkowy face to face Kasjo kontra Wardęga, mimo że nawet nie miałem walki na tej gali. Dzień przed programem znowu poinformowano mnie o zmianach. Federacja wpadła na pomysł, że mimo tego, że to Boxdel miał walkę, to zrobią chłopakom krótki face to face, a mój pojedynek słowny z Kasjuszem będzie głównym punktem programu i odbędzie się jako drugi.
Kurde, śliskie to się wszystko wydaje, jakby, nie wiem, oni zaplanowali, że podczas tego face to face Kasjo po prostu będzie gadał głupoty, ale będzie gadał tyle głupot, że, nie wiem, niektóre rzeczy dadzą ludziom do myślenia, typu, nie wiem, że jak tak mogłeś Boxdela podkopać, czy coś takiego, no nie wiem, no nie robi się takich rzeczy, że się ogłasza w ogóle, oni tak samo walki jakieś ogłaszali bez podpisanych kontraktów, strasznie to się wydaje mało profesjonalne ze strony Fejmu i to pod wieloma kątami.
Ze słów Kasjusza wynika, że to Boxdel za kulisami podał mu informację, by ten mógł wysnuć taki wniosek.
Wyciągając hajs, więcej, nie wiem, za walkę krzyczysz razy dwa, bo to nawet Boxdel mówi o tym w kuluarach.
Się źle rozumiemy.
Negocjowałeś, mówiłeś, że masz 400 tysięcy na live'ie, o i tobie się należy tyle.
Nie, broń Boże nie. Kasjusz atakował mnie, że po Pandorze podbiłem kilkukrotnie moją stawkę za walkę.
No nie no, to faktycznie bardziej wyglądało przynajmniej ze słów Wardęgi, jakby oni po prostu chcieli przekupić Wardęgę, bardziej niż Wardęga tak mówił, o, chcecie mojej lojalności i mną sterować, to dajcie pieniądze. No to tak nie było, bardziej oni myśleli, że tak zrobią z Wardęgą, no ale ewidentnie to się nie udało. Ale z tym Kasjuszem i z tym Cage'em trochę faktycznie wygląda, jakby po prostu rzucili takiego głupiego, co będzie dawał jakieś różne głupoty, żeby sprzedać jakieś, nie wiem, smaczki, że Wardęga tutaj miał właśnie handlować i tak dalej. To faktycznie trochę śmierdzi to wszystko dookoła tego. Ale no, najlepiej by było, jakby ten Rozpara faktycznie przyszedł i powiedział, nie, nie handlowałeś i koniec, kropka. Ale to, że on jakby zostawił tą kłódkę otwartą, że mógł handlować Pandorą, no to faktycznie trochę źle wyglądało dla Wardęgi.
Boże nie. W trakcie wypowiedzi Krzysztofa w tle było słychać radosny śmiech Dubiela. Przypominam sobie czegoś takiego.
To się Dubiel tam śmieje?
Nie powtórzę słowo w słowo.
Tak.
Natomiast ja
Ty podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
nie przypominam sobie Krzysztofa. Nitrozyniak śmiał się na swoim live, a ja zrozumiałem, że Krzysztof dokończył to, co Beverly zaczęła.
W sumie ta sytuacja z Fame coraz bardziej jest dobrym przykładem na to, że nie w każdej sytuacji, nawet w większości bym powiedział, najlepszą formą obrony nie jest atak, nie? Tutaj oni wybrali taką formę obrony, atak w stronę Wardęgi, zniszczenie jego wizerunku, że tutaj jakby to wszystko zrobił dla pieniędzy, a tu tym filmem w sumie udowadnia to, że nie zrobił tego, no tym bardziej, że teraz już mu na pewno nic nie zapłacą. I jeszcze ryzykuje jakimiś pozwami i tak dalej, więc jeszcze bardziej ryzykuje stracenie pieniędzy niż zyskanie.
Mimo że włodarze wiedzieli, że Rozpara po prostu skłamał, nikt nie opublikował sprostowania. Czas mijał. Dubiel, Nitrozyniak i Boxdel dalej pracowali nad filmem, który miał mnie zdyskredytować. Gdy do Boxdela dotarło, że film będzie niewypałem, to postanowił zdradzić Dubiela i pokazać mi film przed publikacją.
Ten wątek już znamy, ale fajnie zwizualizował to, tylko wam oczywiście nie pokazywałem, no bo w sumie to takie średnio ciekawe, ale to, że dosłownie każdy się przyznał mu, że jego wersja jest prawidłowa, w sensie i Boxdel na filmie, i Pasternak prywatnie ma na to nagranie, ale Wojtek Gola ani nie zaprzeczył, ani nie potwierdził, po prostu powiedział, że nie pamięta i tyle, bo tam miał siostry poruczek, że tam dziecko będzie miało coś takiego tą sprawę. I tylko Rozpara ma tą wersję, że podobno on handlował tą aferą.
To również bliski przyjaciel menadżera Dubiela, to jest Mateusza Jakubowskiego. Co jednak dla mnie bardzo ciekawe, Marcin Dubiel, składając akt oskarżenia w sprawie karnej, wniósł o zasądzenie ode mnie maksymalnej możliwej kwoty, to jest 100 tysięcy. I teraz uwaga, kwota ta ma być przelana w przypadku mojej porażki na fundację powiązaną z Mariuszem Sokołowskim.
A to mocne, to mocne, że wiecie, na Dubiela fajnie będzie sąd patrzył, bo chce 100 tysięcy od Wardęgi, zadośćuczynienia, ale to charytatywnie, więc git. A tu się okazuje, że jakiś Sokołowski jest, który ma powiązania z Fejmem dość grube, z menadżerem Dubiela i to trochę wszystko wygląda tak, jakby oni robili wszystko, żeby pod Dubiela, jakby cały Fame pod Dubiela się podkładał, żeby Dubiel w sądzie mógł powiedzieć, że ej, on to nie robił w interesie społecznym, tylko on to robił dlatego, że chciał więcej zarobić. A Wardęga tutaj pokazuje, że nie, że tak nie było.
Premium zarobiłem 7 tysięcy złotych. Skoro tyle zarabiam na transmisjach live teraz, to na live'ach po Pandorze, gdzie biłem rekordy widzów, musiałem zarobić majątek. Przecież wtedy miałem nawet 400 tysięcy ludzi w jednym momencie. Ile zarobiłem na tych rekordowych transmisjach? 50, 60 tysięcy na każdej? Otóż podczas pandorowych transmisji live z reklam AdSense i YouTube Premium zarobiłem łącznie 0 złotych.
No i tutaj właśnie oczywiście jest kwestia tego, że Wardęga nie dawał reklamy, a mógłby spokojnie dziesiątki tysięcy na każdym live'ie zarobić, ale to pokazuje jego intencje, że nie chciał pieniędzy. Ale wydaje mi się, że największym i tak pokazem intencji jest to, Że jakby poświęcił swój kontrakt z Fejmem na miliony złotych w zamian za to, żeby pokazać prawdę. To już to wystarczy, ale to jeszcze pokazuje jeszcze bardziej, że nie, to nie dla pieniędzy. Okej, fajnie.
Pójdźmy tutaj Boxdelom i Dubielom na rękę i uznajmy, że podczas walki złamałbym głowę, więc kolejnych walk by nie było. Doliczmy zatem tylko kwotę za jedną walkę. Daje nam to kwotę od 3,3 miliona do 3,7 miliona. Wystarczyło siedzieć na utkanej i nie robić Pandora Gate, bo w Pandorze był wymieniony Boxdel, a zapis wprost mówił. Strony umowy zobowiązują się
No to nawet powiedzmy, że po 50 tysięcy by zarabiał maksymalnie na tych live'ach, co jest i tak ogromną sumą, wydaje mi się, że nierealną mimo wszystko. No to i tak by tyle pewnie nie zarobił w rok. Streamowania pewnie codziennie czy coś takiego. No nie potrafię szybko matmę robić, ale ogólnie no nie, no ja już dawno temu miałem takie, ej, dobra, on tego totalnie nie robi dla pieniędzy, więc nie wiem, czy to jest po prostu udowodnienie sądowi, jakby coś.
nie wypowiedziałem i ten punkt złamałem, to jednak tej umowy nie rozwiążą, spórny punkt oleją na kilka miesięcy, a w zamian zapowiedzą, że nie wywalają mnie, a jednego z właścicieli i nie będą mu podawać ręki, a na koniec w nagrodę zaproponują mi półtora bańki za walkę. Żeby to przewidzieć, musiałbym być jasnowidzem albo być pierdolnięty. I wysoki sądzie, żeby była jasność, ja jestem trochę pierdolnięty, ale kurwa nie aż tak.
To nawet w sumie nieważne, co on mówi, jakby udowodnił już swoje, ale zabawne jest to, w jaki sposób on robi właśnie ten film, żeby ten wysoki sąd to oglądał. Ja to widzę, jak oni to z Pasternakiem i ze wszystkim oglądają ten film parę razy i jest ten moment, nie? I no cała sala musi iść w brecht. Ale ciekawostka, Wardęga też wrzucił film Zadbany, pozwany, więc to też sobie obejrzymy. Może nawet i dzisiaj, zobaczymy.
A ile zarobiłem z donate'ów? Podobno Boxdel w kuluarach mówił, że tylko przez 3 pierwsze streamy zarobiłem z donate'ów ponad 300 tysięcy złotych. Prawda jest jednak taka, że łączna suma donate'ów za cały październik wynosi 80 tysięcy złotych, czyli prawie 3 razy mniej niż w praktyce dostawałem za konferencję. Publikując
No to kolejny argument, że za donajciki, bo donajcików to tam pewnie miliony, no to już poszedł za drzwi. Ciekawe jest to, jak Boxdel nie potrafi po prostu siedzieć cicho. <laughs> Zgaduję, że jakby siedział cicho i nie chodził, nie chwalił się na lewo i prawo i tak dalej, to pewnie miałby lepszą teraz sytuację. A ja sobie go wyobrażam, jak on, wiecie, wkurzony jest na Wardęgę, nie ma nic jakby na niego i tak chodzi, o, widzisz, on za donaty to robi, no, 500 000 w 2 dni czy coś zarobił.
lub wyciął z niego Boxdela. Dziękuję wysoki sądzie za uwagę, a widzów zapraszam już na tą część, na którą najbardziej czekali.
O, dobra, to my się dopiero rozgrzewaliśmy? To był dopiero... <laughs> Dobra, ja nawet nic nie mówię, oglądam.
Sprawdźmy zatem, jaka jest prawda.
Wysłanie tej foty było dla laski, kurwa, która kłamała z wiekiem. On nie może udowodnić, że ja wiedziałem, ile ma lat.
17 września do pokrzywdzonej napisała jej rówieśniczka. Na screenie, który przesłała, widać, że pokrzywdzona również nie oszukiwała z wiekiem i rangą, jak twierdził Michał.
Oj, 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 chłop co wykopał, kopał i kopał i wykopał, że 14 plus ma jak byk rank, rangę, no nie wiem, no chyba, że magicznie sobie zmieniła, jakoś magicznie udowodniła, że jednak nie ma 14 lat, albo nie wiem, co Boxdel na to może odpowiedzieć, że dla beki jej dali 14+, że haha, dzieciak, czy coś takiego, no nie wiem, no nie ma tu obrony. No i dlatego to kręcenie Boxdela jest najbardziej bez sensu rzeczą. Przyznać się, powiedzieć, byłem zrąbany i jestem nowym człowiekiem. I tyle. Przecież on miał taki spokój psychiczny, dlaczego jego ego mu tego nie pozwalało robić?
No ale ja nie chcę, stary.
Czy ty rozumiesz, że więcej ludzi się od ciebie odwraca nie dlatego, co zrobiłeś przed laty, a dlatego, jak zachowujesz się teraz? Pomyśl, jak czuje się ta dziewczyna.
No tutaj bardzo duże +1. Bardzo duże +1, ale to jest teraz pytanie, czy to prawdziwy Boxdel wychodzi, czy to jest po prostu Boxdel, który ma jakieś, nie wiem, ataki maniakalne, tak to się chyba mówi, przez to, że jego ego mu nie pozwala na to, że ma idealny wizerunek i po prostu przyznać się do prawdy i tyle.
Prawa przedawni się dopiero, gdy pokrzywdzona skończy 30 lat. Jednak Boxdel zarzutów wciąż nie dostał. Zastanawiacie się pewnie, jakim cudem.
No, ciekawi mnie to w sumie, no bo póki co tylko Stu ma mieć jakiekolwiek konsekwencje, Dubiel to tak chyba średnio, Boxdel też tak średnio. W ogóle ten temat dookoła Boxdela, co on teraz poruszał, to jest rzeczy, które już poruszaliśmy i pokazywanie jego hipokryzji i tak dalej, więc takie publiczne bardziej informacje, mało takich jakichś spicy rzeczy mimo wszystko, a spodziewałem się, że jakoś więcej będzie.
Mimo że według prawa czyn Michała powinien przedawnić się dopiero, gdy pokrzywdzona skończy 30 lat, czyli dopiero w 2030 roku, to prokurator wydał postanowienie, że uwaga, odmawia wszczęcia dochodzenia, bo sprawa się przedawniła.
O, podoba mi się w stronę, którą to idzie, jakby tutaj Wardęga miał kopać, nie wiem, że tutaj prokurator był jakoś przekupiony, czy coś takiego, nie wiem, sugeruje mi różne rzeczy.
Wierzyć, że ta pomyłka wynikała tylko i wyłącznie z przypadkowego błędu prokuratora. Ale im dłużej się przyglądam sprawie, tym bardziej jestem zaniepokojony. To wszystko jest dla mnie bardzo smutne i przykre. Pokrzywdzone, czy to w sprawie Stu, czy to w sprawie Boxdela, czy innych twórców, po latach przerwały milczenie. Polskie służby zamiast należycie zająć się sprawą, to nawet nie pofatygują się, by zajrzeć do kodeksu karnego i sprawdzić przepisy.
Tutaj Wardęga mówi, że zażalenie było dane w stronę tego prokuratora i po prostu faktycznie był jakiś błąd. I tutaj ponownie sugestie, jakby to, nie wiem, były jakieś opłacone rzeczy i tak dalej. Wszystko jest możliwe.
Już nie mam na to siły. Jest ponad rok po opublikowaniu filmów, a jedynymi osobami związanymi z Pandorą, które mają sprawy w sądzie, jestem ja i Konopski.
Stewart ponad rok od Pandora Gate wysłał kilka pozwów.
Ciekawe, czy ten film jakkolwiek ruszy faktycznie, nie wiem, że coś tam się zadzieje prawnie wokół tego, ale jakbym miał obstawiać, to nie. I tutaj chyba wolę mieć pesymistyczne nastawienie i się zdziwić pozytywnie, niż się po prostu zawieść kolejny raz.
Podzielić tą płatność. Nie wiem, oczywiście, żeby tak jak ty odebrałeś to, że my tobie nie chcemy zapłacić. Nie, gdybyśmy nie chcieli, to byśmy rzeczywiście wysłali pismo od prawnika, powiedzieli taki, taki paragraf i zgadzamy się, zostali to naruszenie. Nie, my po prostu boimy się, że przez ten czas zbierałeś, nagrywałeś materiały jakieś na Wojtka, Michała kolejne, albo gdzieś, nie wiem, z federacji i znowu będzie wywlekanie, robienie afery pod zasięg.
Dajesz mi słowo, że takiego czegoś nie ma? Że nigdy nie będziesz zrobił?
Wydaje mi się, że mówiąc
No.
takie słowa, to tylko i wyłącznie w tym momencie się totalnie pogrążyliście.
A, czyli Fame naprawdę prywatnie na to wychodzi, myślał, że on to wszystko pod zasięgi robi tą całą aferę, nie dla dobra sprawy czy cokolwiek takiego, tylko dla zasięgów. Już nie dla pieniędzy, tylko dla zasięgów. No dobra.
Ta prośba, bym dał słowo, że już nic nie nagram o Boxdelu i Goli, była. Po coś był ten sądowy zakaz, że nie mogę publikować nagrań rozmów. Jednak jakich materiałów dokładnie obawiał się Rafał, to już trzeba pytać jego. Ja nie wiem. Co ciekawe,
Właśnie, już wam tak trochę zespoileruję, jesteśmy przy końcu materiału i w sumie póki co nic jakiegoś mega mocnego na Fame nie wyszło, żeby był tutaj zakaz sądowy, że tak bardzo się bali jakby swojego wizerunku. No tak szczerze, to tak no nic nowego, czego nie wiedzieliśmy po live'ach Sylwestra.
I ci wyślemy, tak?
Dobra.
Płacimy całość jednorazowo. Wcześniej nie mieliśmy środków, bo niestety te gale wcale nie wyglądają tak ekstra kolorowo, jak to się popatrzy po kosztach.
Że płynność to jest tamten okres po prostu.
Dobra, <laughs> chłopaki, dobra, ja wiem, o co chodzi. Chłopaki nawet zaproponowali wspólny pożegnalny program.
Nie wiem, czy zrobimy jakiś wspólny program, jeden case, że ty będziesz prowadził i wtedy podziękuję ładnie tam.
No to już tam przemyślimy to, a kiedy macie kolejną galę? W maju jakoś, tak?
W maju, no także pewnie po gali tego cloudu będziemy puszczać jakoś tam z pierwszym programem, to.
Nagle oni stwierdzili, że będą mu płacić całość, zapłacili mu tam całość za tą walkę i jeszcze proponują wspólny program na pożegnanie.
W końcu powstał długo zapowiadany kanał Zadbany Pozwany. Tam to się dopiero zdziwicie. Będę bardzo wdzięczny za zostawienie subskrypcji na nowym kanale.
No dobra, widzowie, jeszcze może dzisiaj sobie to obejrzymy. <laughs> Bo w sumie to mnie bardziej ciekawi teraz i tylko 13 minut trwa, a to była godzina 13, dość mocno to skróciłem i chyba wiele rzeczy nie pominąłem, takich istotnych, które by was szokowały, no bo mnie też mało rzeczy zszokowało, a wydaje mi się, że jeżeli oglądaliście wszystkie moje odcinki o tej aferze, no to tak naprawdę no niewiele tu było. Faktycznie taki materiał, który myślałem, że bardziej będzie najeżdżał na Fame, a mało najeżdżało na Fame, tak totalnie szczerze mówiąc. No zobaczymy, jaka będzie teraz reakcja, co teraz się wydarzy, czy to jest dopiero zapowiedź, znaczy początek czegoś większego, czy raczej koniec czegoś większego. Zobaczymy. Zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie.